Spokojnie, spokojnie, bez ruchów freksyjnych. Uspokójmy się. Są pewne granice.
E, parę gadżetów tu mamy do rozdania.
Jesteś, masz osiemnaście lat? Masz osiemnaście? Nie. On ma, on ma, on ma, tak?
Nie, nie, no dziewczyny, nie macie osiemnastu lat.
To chodź. Słuchajcie, chłopaki, ale tu nie depczemy.
Czterech facetów.
Cichutko. O! I mamy.
Jakaś... Sebastian już się zaprezentował, czekamy na panią.
I jeszcze mamy kobietę.
Już pani do nas pędzi bardzo szybko. Pani jest wyluzowana, uśmiechnięta, przygotowana do tego, żeby wygrać, skazana na wygraną. I pani, o proszę, jak sobie poradziła. I pani ma na imię?
Jolanta?
Jolanta. Jolanta.
No, słuchajcie, teraz prosimy was o ciszę. Cicho, cicho, cicho. Teraz cicho. Już czwór... Już cztery... Już czwórka jest. Słuchajcie, moi drodzy. Idąc jakby na fali optymizmu, jest specjalny konkurs dla was.
Taki